Dobra, Seba, nagrywamy, nie ma co.
Już, już, moment.
I co, ile mam czekać?
No gram, no co, kurde.
No ale stary, to tylko gra, przestań.
Aaaa, zapadłem przez ciebie! Co ty zrobisz, człowieku, co ty
Pogodziłeś się ze stratą?
Przepraszam, skąd jesteś na ty?
No ale to kogo to wina? Twoja, że padłeś, nie moja.
Powiedz mi, kolego, co robiłeś dzisiaj do 5 rano, bo jestem ciekaw.
Spałem.
Tak, spałeś.
Byłem na bardzo dużym trybie wstrzymania. Energooszczędny.
Jakimś cudem cię w grze widziałem do 5 rano.
Ja ciebie też.
Tak, wiecie, o czym będzie dzisiejszy odcinek? Mianowicie o uzależnieniu od
Uzależnieniu internetu.
gier.
Internetowych.
Co to jest uzależnienie? Wyjaśnijmy sobie, myślę, że widzowie wiedzą, ale tak według twojej definicji, jak uważasz?
To jest uzależnienie, to jest wtedy, kiedy jak padniesz, to zaczynasz bić klawiaturę, myszkę, monitor, swojego brata, siostrę, mamę, tatę i wszystkich innych hustokowych.
Klawiaturę. Krzesłem.
Tak, krzesłem. Jak ten gościu z Tibii. Ej, na pewno znacie tą sytuację, no ludzie. Gość padł w Tibii przez mamę, bo tam prawdopodobnie mu włączyła prąd, czy tam internet, odcięła i padł przez to. A akurat w tej grze, w której padł, wszystko się traci w momencie, kiedy... Prawie wszystko się traci w momencie, kiedy się pada. No i sfrustrował się na mamusie, po czym wziął krzesło i zaczął...
I ją krzesłem! Raz niebieskim, raz zielonym, co by mamusi było miło.
<laughs> Kolorowo! Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie.
Przypadki można by mnożyć. Diablo zabrało gościa, grał 40 godzin, bez przerwy, bez jedzenia, bez picia, bez spania i zjechał.
Przyszedł Diablo i mu zabrał duszę po prostu.
O ile wiemy, że na tej grze można nawet dobrze zarobić, ja podejrzewam, że on w tym celu grał,
<laughs> Można. Znaczy, ludzie jak są uzależnieni, to nie grają dla pieniędzy, tylko po prostu, tak?
to mu nie pykło.
Żeby sobie pograć, bo po prostu, wiesz, to jest taki achievement w głowie się pojawia, nie?
Ta terminologia towarzyszy nam w całym życiu, zauważyłem.
Że... A jeszcze tu pójdę, a jeszcze to wbiję, tak? A jeszcze level, a jeszcze magiczny, a jeszcze coś tam, nie? I okazuje się, że generalnie gość się zawiesił na 40 ponad godzin. Nie jadł, nie pił, nie wypróżniał się, zasłabł.
Kamil, Kamil, skromnie.
Co?
Ile my robiliśmy? Pamiętasz? Tydzień, zasłonięte okna.
No ale to tylko, ale to na zmianę było, że wiesz, że jeden spał, drugi grał i odwrotnie.
No tak, wtedy nie było tak, że w domu masz 3 komputery, na jednym trzeba było piłować.
I to jeszcze tak, w trójkę się spotykało znajomych, rozumiesz? Kanapę się do kompa przystawiało, osobną jakąś jeszcze kanapę, żeby osoba, która akurat nie gra, żeby mogła kimnąć i tak na zmianę.
Jak już z jednego domu rodzice wywalali, szło się do następnego domu i tak kolejna rundka.
Tak. No, to było przykre, bo później wtedy rodzice się nauczyli, żeby po prostu włączać internet.
Ale i tak się znalazło jakąś grę, która nie wymaga internetu, prawda?
A co dzisiaj ludzi uzależnia? Facebook!
O, jak Facebook.
Facebook, król narkotyków w internecie.
Jak nic, jakaś szczykawka, było takie zdjęcie, trzy strzykawki, Facebook, Twitter i jeszcze i YouTube chyba. Są znane przykłady uzależnień i od Wowa. Gdzie dzisiaj oglądaliśmy dosłownie przed odcinkiem, żeby sobie poprawić nastrój. Oglądaliśmy gościa, którego mama...
Przestała płacić mu za grę, no.
No i troszeczkę się chłopak <laughs> zdenerwował, sfrustrował.
Dziewinkę, nie, no przecież to takiego.
Nie no, brzmiał czasami pomiędzy Predatorem, Overlordem z StarCrafta II, ruchy miał jak Jagger, wkładał sobie pilota w niecenzuralne miejsca, no i bił się butem po głowie, więc no troszeczkę się zdenerwował chłopak.
Zobaczcie sami. Ale tak do naszych widzów, bo to, że my gramy od lat wielu i chyba jeszcze będziemy długo grali.
Ja się domyślam się, że niektórzy nasi widzowie po prostu tyle lat nie mają, co my gramy.
Z waszej strony, później odpowiedź nam w komentarzach. Od czego wy jesteście uzależnieni? Bardziej internet, bardziej gry, komórka, bo też przecież może być. No to są trzy rzeczy, które najbardziej uzależniają w dzisiejszych czasach. My nie poddajemy pod dyskusję, czy uzależnienie od internetu istnieje, bo ono jest faktem. Teraz pytamy was, od czego wy najbardziej jesteście uzależnieni i jakie mieliście tego najbardziej hardkorowe przykłady w swoim życiu.
Swoją drogą oglądałem vloga Roya na temat gier i uzależnienia właśnie od gier i generalnie powiedzcie nam może też, jaką widzicie różnicę i gdzie jest ta granica pomiędzy uzależnieniem od gier, a pomiędzy gamingiem. Słyszeliście już, jakie są według nas uzależnienia i zobaczyliście też różne przypadki tego, więc napiszcie swoją opinię w komentarzach na dole, dajcie nam znać, jaką macie na ten temat opinię, my się spróbujemy ustosunkować i mam nadzieję, że wam się to podobało.
Dziękujemy, że obejrzeliście nasz kolejny odcinek. Trzymajcie się, do czwartku, na razie.
Cześć!